Dzień dobry, połowa czerwca, a ja dzisiaj chcę Wam pokazać naszą najnowszą odmianę w typie cross, czyli Neymara. Obok Maradony odmiana w typie cross, a więc taka, która na wiosnę da nam o wiele większą wczesność, będzie szybsza niż jakakolwiek inna odmiana w typie cebuli siedmiolatki. To, na co zawsze zwracamy uwagę, proszę popatrzeć na wyrównanie. Jest bardzo dobre. Wszystko jest dokładnie takiego samego rozmiaru. Chodzi nam też o inne cechy. Chodzi nam o to, żeby rosła szybko, dawała się pęczkować w dobry sposób, dawała dobre wyrównanie, bo w czasach tak drogich pracowników może to mieć kluczowe, jeśli nie największe znaczenie. Czubki nieprzypalone. Sztywność tego szczypioru, jego pokrój, sposób wzniesienia jest naprawdę bardzo dobry. Jest troszeczkę późniejszy od Maradony. Maradona jest już wyrwana, no a później już standardowo, czyli to, co Państwo znacie, Ribery, Robben, Ramos i każda inna szczypiorówka.